Film ten omawia kwestię łączenia się z napędem oraz zapisywania plików konfiguracyjnych. Zapisu plików konfiguracyjnych powinniśmy dokonywać przed wprowadzeniem jakichkolwiek zmian w konfiguracji napędu. Aby zapisać plik konfiguracyjny, musimy połączyć się z napędem, czego dokonamy z wykorzystaniem konwertera U S B R S dwa trzy dwa. Podłączamy konwerter U S B R S dwa trzy dwa do portu U S B komputera i złącza X dziewiętnaście R S dwa trzy dwa napędu. Z serii C jedenaście oraz C dwanaście napędów złącze X dziewiętnaście reprezentowane jest przez port R J czterdzieści pięć umieszczony w dolnej części napędu. Po skonfigurowaniu i podłączeniu konwertera U S B R S dwa trzy dwa uruchamiamy program linmot Talk. Przechodzimy do zakładki File, wybieramy Login, Open Offline. Kolejnie należy ustawić interfejs R S dwa trzy dwa oraz wybrać odpowiedni port C O M. Domyślnie login I D ustawiony jest jako user, pisany dużymi literami, a pole password pozostawione jest puste. Po połączeniu się z napędem przechodzimy do zakładki File, wybieramy Save All i zaznaczamy opcję Rewrite and Save All Variables. Zapisujemy plik w łatwej do odnalezienia lokalizacji. Dla celów demonstracyjnych zapiszemy plik konfiguracyjny na pulpicie. Plik zostanie zapisany z rozszerzeniem L M C. Zaleca się, aby nazwa pliku zawierała datę jego utworzenia. Istnieją dwa sposoby otwierania i przeglądania zapisanych plików konfiguracyjnych. Pierwszym z nich jest otwarcie linmot Talk w trybie okienkowym, a następnie przeciągnięcie pliku konfiguracyjnego do okna projektu. Mamy teraz możliwość przeglądania parametrów i zmiennych napędu. Drugą opcją jest rozwinięcie zakładki File, wybranie Open Offline, zaznaczenie opcji Offline oraz wybranie interesującego nas pliku konfiguracyjnego. Dziękuję i zapraszam na kolejne części kursu.